Dzień dobry, witamy wszystkich na konkursie pod hasłem Ja to wiem. Dziś odbędzie się pierwszy etap konkursu. Osoby, które zostaną zakwalifikowane, będą uczestniczyły w drugim etapie, który odbędzie się w każdym zakresie i jest podpunkt A, B, C. Właściwy bierzemy w kółeczko. Życzymy wszystkim powodzenia i samych trafnych odpowiedzi. Tu jest karta odpowiedzi, które należy podpisać oczywiście, tak? Imieniem i nazwiskiem. I dobrze by było, gdybyście napisali klasa, tak? Każdy dostanie swoją. No i oczywiście, słuchajcie, należy pamiętać o tym, żeby nikt wam do kartki nie zaglądał, bo jest to konkurencja dla was, tak? Będzie miał więcej punktów niż wy, to nie zdobędziecie nagrody. Starajcie się samodzielnie odpowiadać na pytania i nie udostępniać swoich informacji kolegom i koleżankom obok. Są bardzo atrakcyjne nagrody, więc zachęcamy, żeby się skupić, uważnie posłuchać pytań i zaznaczać tylko dobre odpowiedzi. Podpisujemy. Zaczynamy prezentację. Jakie zwierzę słynie z uporu? I mamy trzy odpowiedzi. A. Krokodyl. B. Mucha. C. Osioł. Proszę samodzielnie, indywidualnie. Możemy przejść do następnego. A. Wygrać nagrodę na strzelnicy. B. Uchwycić to, co w problemie najważniejsze. I odpowiedź C. Rozwiązać zagadkę. Zaznaczamy kółeczkiem odpowiedź właściwą. B. Zawiera dużo witaminy C. C. Kolor żółty jest kwaśny. C. Jest nieskończony. Przechodzimy do następnego. Co to jest karnawał? Pytanie, kolejny film. Kolejne pytanie oglądamy. Życie nocne. Gołąb, puchacz, jaskółka. Wszystkim bardzo dziękujemy za udział w konkursie. Osoby, które pożyczały długopisiki, będą uprzejme pozyskać.
Karteczki, tak? Dziękuję bardzo.